Dzisiaj takie moje śniadanko. Kanapki z serem salami, pomidory, herbata z cytryną, no i borówka amerykańska. Tradycyjnie na przekąskę po śniadaniu. Idę zajadać. Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Herbatka już przygotowana w Waszym towarzystwie. Pod wczorajszym filmem, który mówiłam o życzliwości względem drugiego człowieka, znalazłam w komentarzu słowo obojętność. No i właśnie od życzliwości do obojętności niedaleka droga. Obojętność. Czymże jest ta obojętność? Jak ją zdefiniować, tą obojętność? No, to jest po prostu brak zainteresowania kimś, czymś, brak zainteresowania obowiązkami, jakimiś zasadami i to jest po prostu, i tak to właśnie wygląda, ale bardzo blisko jest właśnie do lekceważenia. Od obojętności można szybko przejść do lekceważenia. Lekceważenia nawet siebie, lekceważenia kogoś, lekceważenia też zasad, jakiejś po prostu pracy, wszystkiego. W każdym bądź razie obojętność jest bardzo przykra, dlatego że jest jak gdyby pozbawiona uczuć ta obojętność. Jest pozbawiona uczuć i jest przykra dla tej osoby, która to odczuwa, chociaż może się mylę, ale tak jak gdyby ta osoba została pozbawiona uczuć, nie potrafi się cieszyć, nie potrafi jakiś tak pokazać swoich emocji, zarówno radosnych, bo tak życie się składa ze spraw radosnych, jak i jakichś tam przykrych dla nas i nie potrafi okazać poczucia żalu, na przykład jakiegoś Jakiejś straty, poczucia straty, poczucia żalu, tak jak powiedziałam. I właśnie, i to jest już blisko też obojętność, lekceważenie do takiej apatii. Apatia to taki po prostu taki, apatia to w ogóle tak jak gdyby zatrzymanie się w czasie, ja to tak rozumiem, taki marazm, takie po prostu zatrzymanie, gdzie nic nas nie interesuje, gdzie jesteśmy tak jakby zawieszeni w próżni. To jest według mnie taka apatia. No, wydaje mi się, że w swoim życiu każdy z nas w jakimś tam okresie znajduje się chociaż przez moment w takiej apatii, bo różne takie nas spotykają, różne jakieś przykrości, które powodują, że jesteśmy tacy jacyś po prostu zawieszeni, bo coś nas zaskoczy w przykry sposób, a nieraz jest to miła, radosna nowina, która nas po prostu tak zaskoczy. Też tak może być. No i właśnie. I od każdego słowa, wyrazu można przechodzić po kolei, bo tu powiedziałam zaskoczy, to czyli zaskoczenie. No i właśnie i tu już można mówić o zaskoczeniu, ale tu najbardziej chciałabym się właśnie skupić na tej właśnie takiej obojętności, gdzie nieraz jest tak, że ludzie nie są źli, tylko zakładają maski takie, żeby po prostu, żeby nie pokazać swoich uczuć. Myślą, że okażą się śmieszni tym po prostu. Niektórzy ludzie tak myślą, niektórzy po prostu uważają, że to świadczą czyny o tym, a nie słowa. I tu też jest w tym racja, bo nie każdy ma taką po prostu predyspozycję i taką możliwość, że nie umie po prostu powiedzieć, co chciałby powiedzieć ten ktoś, ale właśnie sposobem zachowania, czynami po prostu pokaże w jakiś sposób, że ktoś jest dla niego ważny, czy dla niej ważny, dla tej osoby. I to właśnie, to też się liczy, bo to liczy się każdy sposób. Najgorsza jest taka obojętność połączona z lekceważeniem i to jest wtedy takie, takie przykre i takie po prostu miałkie takie, bo to trzeba stanąć na wysokości zadania i po prostu zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy ludźmi i jesteśmy po prostu złożeni i z uczuć. I mamy prawo i gniewać się, i płakać, i krzyczeć, i wyrażać swoje emocje w jakiś sposób, który po prostu w danej chwili odczuwamy. I to nie jest wcale śmieszne ani żałosne, tylko oczywiście to są nasze odczucia w tym momencie.
No i tak. Zaczęłam o obojętności, miało być o jakichś takich międzyludzkich, no ale w sumie to się do tego wszystko właśnie, to tak jakby do tego wszystko zmierzało, no bo w sumie to jest właśnie takie międzyludzkie. Obojętność względem siebie, względem sąsiadów, znajomych. No wszędzie to działa, w każdym po prostu, w każdym zakresie. Także no, mi się wydaje, że jednak ta obojętność jest odczuwalna w naszym takim tutaj, w naszym takim codziennym życiu. No ale tak. No tutaj chciałam zauważyć, że jednak te słowa są ważne, no bo one są w naszym codziennym życiu. One są w naszym codziennym życiu. I tak jakby nam się wydawało, że to nic nie oznacza, to każde słowo niesie ze sobą jakieś, one są ze sobą tak w takiej symbiozie. Od jednego słowa odchodzi słówko następne, jeszcze następne, jeszcze następne. I to jest taka symbioza, która jest ze sobą jak gdyby połączona. I tak to wygląda. No takie mam dzisiaj przemyślenia na dzisiejszy dzień. Właśnie ten komentarz mnie do tego właśnie sprowokował. I właśnie tak pomyślałam, że to akurat nie tak pasuje. Życzliwość, obojętność, lekceważenie, apatia. No pogarda, no to już raczej nie rozwijałam tego tematu, bo to już raczej nikt nie używa. No i cóż, życzę Wam miłego weekendu. Postaram się, żeby jutro film był oczywiście, ale już Wam życzę miłych majowych dni, spokojnych, zdrowych przede wszystkim. Na razie dziękuję, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.
Będę miała bardzo szybki obiad. Mam gotowy wywar, zaraz podgrzeję. Rosołek. Do tego będzie oczywiście pomidorowa passata. Bardzo lubię właśnie pomidorową z passatą. Gotuję makaron, zaprawię śmietaną, no i błyskawicznie będę miała obiad. Nie chcę za dużo tej pasaty dawać, żeby nie było za kwaśne. Tak będzie w sam raz, uważam, ale zaraz spróbuję, jak będzie mało, to jeszcze dodam. Pomidorową. Tutaj mąki nie dawałam, tak zwanej zaklepki, sama śmietana. Przepyszna będzie. Już makaron mi się gotuje i takie szybkie danie dzisiaj będzie. No i obiad gotowy. Sporo natki pietruszki. No jest bardzo zdrowa, nie muszę chyba tego mówić, wszyscy wiemy, że jest bardzo zdrowa. No i ja bardzo lubię, od tego trzeba zacząć, bardzo lubię. No i cóż, to jest moja ulubiona zupa, mogłabym ją jeść codziennie.
No i moje zakupy warzywno-owocowe. Przede wszystkim szczypior, natka pietruszki, koperek, młode ziemniaki będą, cytryna, rzodkiewka, cebula, cukinia, bo ostatnio bardzo mi posmakowała, więc będzie ponownie. Młode ogórki, banany. I to są takie moje dzisiejsze szybkie, szybkie zakupy.